Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Trigger. I tak jak powiedziałem poprzednim razem, chodźmy do Azali, ponieważ Nizbel to wielki tłuk i nas przepuścił. Albo nie. Stać! To miejsce jest wyjątkowe! Tu został pokonany wielki Nizbel! W zasadzie nie, wielki Nizbel został pokonany w jaskini. I poza tym to się nazywa refleks szachisty. Oto kolejny boss, jakim jest Nizbel II. Syn, ojciec brata, szwagra Nizbela pierwszego. Są oni ze sobą jakoś spokrewnieni, ale tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia, w jaki sposób. I walka z Nizbelem jest stosunkowo prosta, ponieważ w dużej... Z Nizbelem drugim, przepraszam. Lub Nizbelem 2, nie jestem pewien. Zdaje się, że oni mają być braćmi, z tego co czytałem. W takim razie to... Rodzice wykazali się wybitną inwencją twórczą. Ale mniejsza z tym. Walka z Nizbelem drugim jest bardzo podobna do walki z Nizbelem pierwszym, dlatego że żeby zadać mu jakieś konkretne obrażenia, trzeba zaatakować go atakiem pioruna. I tutaj polecam zastosować atak kieł pioruna, ponieważ... Tutaj pokazuję właśnie poziom zdrowia, tą technikę roba, która leczy wszystkich. Kieł pioruna bowiem nie dość, że bazuje po części na elektryczności i dlatego osłabi jego obronę, to sam w sobie jest dosyć potężną techniką, dzięki czemu zabierze Nizbelowi całkiem sporo punktów życia. Kilka różnic pomiędzy walką z Nizbelem drugim a z Nizbelem pierwszym to przede wszystkim to, że jego... Krytyczny. Że jego obrona wzrasta za każdym razem, gdy... Mało brakowało. Za każdym razem, gdy uderzymy go jakimś fizycznym atakiem, czyli osłabimy go atakiem elektrycznym, po czym uderzymy go fizycznym, od razu z powrotem musimy osłabić go atakiem elektrycznym. O kurczę, nie jestem pewien, czy tak nie było z Nizbelem. <laughs> Będę musiał to sprawdzić, jeżeli źle mówię, to na pewno umieszczę jakieś sprostowanie, ale mniejsza z tym, tak. Za każdym razem, kiedy uderzymy Nizbela drugiego jakimś atakiem fizycznym, musimy z powrotem osłabić jego obronę elektrycznym atakiem. I tak, sam Nizbel również posiada kilka ataków, w tym kilka obszarowych, że, jeśli można je tak nazwać, po prostu biega dookoła, raniąc wszystkich członków naszej drużyny.
Wiecie co, może ja użyję na razie kociego ataku i toniku 2 na Roba, żeby mi nie padł, gdyby Nizbel drugi zdecydował się uwolnić elektryczność. Tak, jest to bowiem cały czas jego najsilniejszy atak, to uwalnianie elektryczności. Ogólnie jeśli macie taki skład, to w zasadzie Wirga i Aylę będziecie mieli na pewno. To używajcie ataku kła pioruna, a swoją opcjonalną postacią uderzajcie go jakimś najmocniejszym atakiem i raz po raz lecząc drużynę, a walka nie powinna wam sprawić absolutnie żadnych problemów. No absolutnie prawie żadnych problemów, ponieważ przy walce testowej <laughs> udało mi się jedną postać przez drobne niedopatrzenie stracić i dzięki temu zauważyłem, że trochę mogłem wprowadzić was w błąd, bowiem technika Wirga o nazwie Życie działa prawie tak samo jak przedmiot, bowiem wskrzesza ona przepraszam, nie wszystkich, tylko wybranego członka drużyny, oddając mu 150 punktów zdrowia, a nie 50, przez co technika ta jest o wiele bardziej efektywna niż przedmiot. I nie zabiera aż tak dużo punktów many, więc tak, jest naprawdę bardzo, bardzo przydatna. Zdarzało mi się już kilka razy, że dopiero wskrzesiłem jakąś postać przedmiotem życie i przeciwnik zdecydował się akurat ją zaatakować tuż po wskrzeszeniu, a te 50 punktów zdrowia to naprawdę nie jest zbyt wiele. I widzicie, walka nie powinna przysporzyć wam trudności i poznajemy dwie techniki, rzut głazem i jastrząb. Obie te techniki są dosyć ciekawe i postaram się je pokazać przy najbliższej okazji. Na razie jednak chciałbym zmienić członków mojej drużyny trochę i na miejsce Roba dać Cindy. Później wyjaśnię dlaczego. No i oczywiście użyć namiotu w tym miejscu, aby zregenerować punkty many. I wiecie co, zmienię troszeczkę jeszcze tylko uzbrojenie i powiem wam, co zrobiłem, jeśli to będą jakieś znaczące zmiany.
Okej, postanowiłem jednak nic nie zmieniać i dać tylko dla Wirga i Cindy kilka pigułek magii. I jednak trochę się myliłem, bowiem poznano podwójną technikę miecz lodu. Ej, czy ja nie poznałem jej trochę wcześniej? Działa analogicznie do miecza ognia. Zacząłem mówić, że się pomyliłem, bowiem technika życie nie zabiera 5 punktów many, tylko 10. Cały czas miałem przy Wirgu po prostu srebrny gwóźdź i dlatego zdawało mi się, że zabiera mniej many niż w rzeczywistości. Tych przycisków radzę wam nie ruszać. Jeżeli przyciśniecie ten, pojawi się tutaj punkt zapisu gry. A jeśli przyciśniecie któryś z tych, to otworzy się albo zapadnia, albo przyzwiecie dwa dinozaury. Albo wiecie co, pokażę wam coś. Najpierw można otworzyć zapadnię, a potem przywołać dwa dinozaury. <laughs> Jest po prostu zabawna scenka, żadnego doświadczenia za to nie dostajecie, ale uważajcie, żeby nie spaść tam teraz, bowiem znajdziecie się w podobnej komnacie z czaszką dinozaura, jaką widzieliśmy na niższym piętrze. I tą walkę da się ominąć. Okej. I trafiliśmy właśnie do komnaty tronowej. Witaj. Pamiętasz mnie jeszcze?
A więc dotarliście wreszcie. Możemy zaczynać. Dziś rozstrzygnie się, czy ziemią będą rządzić gadziny czy małpy.
Silni zostać! Ayla silna! Ayla walczyć! Brzmi trochę jak kot.
Słyszeliście ten głos? Wkrótce się zaprzyjaźnicie.
Kto tu jest małpą? To nie ja skaczę po całej komnacie jak szalony. Dobra, mniejsza z tym. Tutaj dostajemy cylinder, z czego jestem bardzo zadowolony, bowiem przyda się to dla Cindy, która ma naprawdę dosyć kiepską obronę. I mało punktów życia. Nie jestem pewien, czy nie lepiej byłoby dla niej założyć po prostu... A wiecie co? Chyba tak zrobię. Założę dla Cindy w tym momencie srebrny, aby zwiększyć jej maksymalne punkty zdrowia. I tym samym ma mniej więcej tyle punktów zdrowia co Wirg czy Ayla, co powinno dosyć uprościć to starcie. Tak, ale to starcie właśnie będzie dopiero w następnym odcinku. Jest to bowiem walka z głównym bossem. Tak, Nizbel II był bossem jedynie pobocznym. I zmierzymy się z istotą, która wydaje z siebie te mruczące dźwięki? Naprawdę, wybaczcie, ale to nie brzmi jak ryk zupełnie. Okej, więc do zobaczenia następnym razem. Wirgliusz żegna was wszystkich. Cześć!